Cześć!
Cześć! Wybraliśmy się dzisiaj do lasu na grzyby.
Po 9 dniach zobaczyć, czy coś więcej się dzieje.
A czy udało nam się coś zebrać? To zapraszamy Was do oglądania.
Zziajany jestem, bo biegłem pod górkę, żeby zobaczyć to, co za chwilę wam pokażę. Pierwsze oznaki, że to już niedługo i u nas będą. Odwracam kamerkę i wam pokażę. Przechodzimy właśnie koło stanowiska z muchomorami dla wtajemniczonych, którzy widzieli już nasze poprzednie filmiki. To tutaj właśnie często, bardzo często występują te muchomory. No i to była zawsze oznaka, że jeżeli były te muchomory, no to i będą prawdziwki. Zobaczymy. Pierwszy muchomor nie oznacza, że te prawdziwki tam już będą w nie wiadomo jakiej ilości. Ale jeżeli jest pierwszy muchomor, to mam nadzieję, że i te prawdziwki pierwsze. Dzisiaj stąd zabierzemy do domu, bo już jestem tak spragniony, tak stęskniony za tym ich smakiem. Już sobie wyobrażam. Mam nadzieję, że nie robię sobie za dużo nadziei i coś się jednak uda znaleźć. Nic. Zaraz będę przechodził koło stanowiska z rydzami. Rydzami. To są te mleczaje. O ja. No i proszę. Czekajcie. No i chyba jest pierwszy. Zobaczcie. Czy to nie jest już taki podżarty? Ale czy to nie jest to, co mi się wydaje? Ja wiem, że te prawdziwe rydze to nie rosną w takich lasach. To są te mleczaje sosnowe bodajże. Muszę dokładnie sprawdzić. No ten już jest dziadziuś, więc go nie biorę. Ale ruszyło się. Ewidentnie się ruszyło. Tutaj są kolejne dwa. Ja powiem wam szczerze, że ja nigdy w życiu ich nie zbierałem. Jakoś tak no od dzieciaka nie był człowiek nauczony zbierać tego rodzaju grzybów. No ale po ilości filmików, które człowiek obejrzał, to wydaje mi się, że to są te mleczaje właśnie.
Super. Czyli tydzień czasu od kompletnie niczego nieznalezionego w tym lesie. Proszę bardzo, jak porosły. Troszeczkę więcej chyba niż tydzień. Możliwe, że jakieś 8-9 dni. 9 dni mi się wydaje. No to więc prawdziweczki też miały czas już na to, żeby urosnąć. Mam nadzieję, że za chwilę następne ujęcie może będzie z nimi. Obym się nie mylił. I proszę, jest i Moncia. No i stanowisko z ceglakami doszliśmy. No i proszę, tu gdzie zbieraliśmy. No jest. Już z sędziwego wieku raczej. No i mogę wam powiedzieć od razu, że albośmy ominęli bardzo malutkiego ostatnim razem, ale w sumie jakby 9 dni temu, to prawdopodobnie on po prostu wyrósł przez te 9 dni do takiego stanu. Tutaj widzę jest coś z boku jeszcze jego. Tak, jest drugi też. Ale niech rozsiewa zarodniki. My go już nie zabieramy. Uroczy las. Wspaniale. Jest po 18 już. Mamy jeszcze 3,5 godziny do zachodu słońca. Rewelacja. Monia się ogląda za grzybami i ogląda za kleszczami. W ubiegłym tygodniu wróciliśmy do domu. Tradycyjnie od razu wszystko z siebie do prania. Pod prysznic. Słuchajcie, budzę się na drugi dzień, a na plecach tak wżarty kleszcz, że normalnie szok. Oczywiście mamy takie super szczypce kupione. No ale urwałem mu łeb. No i co? Umówiłem sobie wizytę do lekarza, żeby mi usunęli resztę. Po czym pani pielęgniarka stwierdziła, że no nie da rady. Ale on jest tak mały, że to już nie ma znaczenia. A po drugie, po tylu godzinach, chyba 16 czy 18, to może faktycznie już nie było znaczenia.
Ja się tylko zastanawiam, jak Wojciech chciał to zrobić, wyrwać sobie kleszcza sam na plecach.
No bo Wojciech jest tak gibki i wygimnastykowany.
Aha, jasne.
No ale
To nie mogło się udać.
udało się w 90%. No nic. Ujęcie piękne na las.
I lecimy dalej. Cisza, spokój. Piękny spacer będzie dzisiaj.
A po drodze spotkałam takiego maleńkiego grzyba. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda cudownie. Wojciech się mnie pyta, czy kura, czy kogucik. Co ustawiacie? Kogucik. Wojciech, widzisz, tak wygląda twoja zgrabność.
Nic nie poradzę.
Dzisiaj z mało optymistycznym nastawieniem wyjechaliśmy z domu. Jakoś tak mało wierzymy w to, że coś znajdziemy. Śmiem stwierdzić, że powątpiewamy w to, że wrócimy z grzybami do domu. Ale chociaż sprawdzimy naszą miejscówkę, będziemy wiedzieć co i jak. Ale już na grupie szkockiej zaczęli ludzie wystawiać znalezione prawdziwki. Więc jak tu nie jechać do lasu i nie sprawdzić? Jesteśmy już w miejscu, gdzie powinniśmy znaleźć jakieś prawdziwki. Więc jak za chwilę nie usłyszę jakichś Wojtka <laughs> okrzyków radości, to nie wiem, to raczej nic z tego nie będzie. I kolejny grzybek, ale niestety nie ten, po który tutaj przyjechaliśmy. Nie taki, które my zbieramy.
No i chyba, słuchajcie.
Nie.
Nie? Nie. Tak z daleka wyglądał. Kapelusz. Piękny. Brązowy, świecący. Że Monia mówi, ty no chyba jest, chyba jest. Ale nie. Niestety. To już jest jakiś... Nie wiem nawet, co to jest. Ach, Monia.
Tak, a najlepsze jest to, że wchodzimy tutaj. Ja mówię, ale zaczęło śmierdzieć grzybami. A tu są grzyby, ale już takie pogniłe. Oczywiście nie prawdziwki, ale zdecydowanie już zaczęło się coś dziać tutaj. I to tak naprawdę.
No zdecydowanie. Słuchajcie, zobaczcie. Widzicie? Jest normalnie w tej ściółce. Jest wszystko, co trzeba już. Ale prawdziwki jeszcze nie wyszły. Oby. Oby niedługo. Idziemy dalej jeszcze. Pójdziemy wzdłuż strumienia. Zobaczymy co i jak.
A zobaczcie, tutaj jaka wielka rodzinka, jakaś ciekawa. Na pniu tak sobie rosną. Ciekawe, co to jest? Jak wiecie, to oczywiście <laughs> nam napiszcie.
Zobaczcie, jak ten muchomor się super schował. Jaki piękny. No już te prawdziwki niebawem muszą się pojawić. Wojtek mówi, że on do domu dzisiaj bez grzybów nie wraca. Więc robimy szybką teleportację i widzimy się w następnym lesie.
Przenieśliśmy się z Monią już do drugiego lasu. I tak Wojciech idzie, Wojciech idzie
I znowu Wojciech pierwszy.
i Wojciech znajduje. Proszę bardzo. Dwa wspaniałe podgrzybeczki. No. Dobrze. Teraz jakiegoś ceglastoporego. Parę kurek jak zwykle. No i kolacyjka będzie. Fantastyczne. Młodzieniaszki. Nad nimi takie jagódki. Też sobie skubnę zaraz. A co? Okej. Zobaczmy je. O, tego urwałem. Choć nie, no widać, że świeżak. Piękny. Drugi. Tak. Zasłonimy. Elegancko. I proszę. Jaka parka. Fantastyczne. Super. Zawsze coś cieszy.
A tutaj niestety spóźniliśmy się z tym jednym i drugi jest obok. Niestety, kilka dni za późno.
Już się tak prawie z Monią poddaliśmy. Podążamy już w stronę auta. A tutaj jeden chyba z najpiękniejszych w ogóle okazów, jak na razie tego sezonowych. Proszę. Świeżutki, piękny borowiczek. Nóżkę ma trochę podjedzoną, widzę, przez jakąś myszkę czy coś. Ale tak. Cudeńko. Rewelacja. Dołączę na patelnię dzisiaj do tych dwóch podgrzybków, które mamy. Ale świeżynka. Lecimy dalej. I jak widzieliście, tym akcentem krasnoborowikiem ceglastoporem kończymy dzisiejsze zbiory.
Bardzo skromne zbiory.
Póki pamiętam, dokładnie. Póki pamiętam, to chcielibyśmy podziękować jednej pani za komentarz przy chyba naszym drugim filmiku z grzybów, gdzie sugerowała, że krasnoborowiki z cebulą tak średnio się lubią. Faktycznie był taki ten smak
No nie smakowały nam wtedy po prostu.
Tak, tam nie podeszły nam, ale dostaliśmy komentarz, żeby spróbować bez cebuli, bo one faktycznie trochę no, zakłócają ten smak tego grzyba. No i następnym razem, jak zrobiliśmy bez cebulki, na patelce tylko podsmażyliśmy, opruszyłem tylko delikatnie czosnkiem, sól, pieprz, no i powiem wam, że faktycznie
No inny smak po prostu i już mogę powiedzieć, że mi smakował ten grzyb.
tak, ten smak grzyba, rewelacja.
Tak. No nic, no kończymy to nasze ubogie <laughs> grzybobrania. Może w końcu uda się Was zabrać na takie porządne zbieranie grzybów.
Tak, już się nam strasznie tęskni za tym.
Tak.
Tam się coś definitywnie ruszyło, bo przez te 9 dni widzieliście sami muchomory, no te mleczaje, wszystko idzie w dobrym kierunku, ale kiedy te prawdziwki wyjdą?
Kto wie. <laughs>
Cierpliwości trzeba. Dziękujemy, że byliście z nami.
I do następnego. Cześć.
Cześć!